Sponsorem wiadomości sportowych jest P P H U Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.
Miting zorganizowany perfekcyjnie, no, na najwyższym poziomie europejskim, zresztą co widać po rzeszy zawodników z obcych krajów. Wyniki jak dzisiaj tu dzisiaj padły, są to wyniki naprawdę na miano rangi europejskiej, nawet i światowej można powiedzieć, więc, więc tutaj naprawdę meeting super, super, super przeprowadzony.
W szesnastu konkurencjach seniorów, które były, bo wszystkich było dwadzieścia, ale było cztery juniorowskie, dwanaście nowych rekordów stadionów pa- padło i są to, są to wyniki, które się już człowiek w Europie nie powstydzi. Także już będziemy robić prawdopodobnie, rozmawialiśmy z panem Modzelewskim, tablicę rekordów i w przyszłym roku na przykład byłaby wtedy już nagroda za pobicie rekordu stadionu, bo teraz niektóre były takie może słabsze czy coś, więc dlatego trzeba byłoby to, może w tym roku tego nie było właśnie, tylko tak uwidoczniono. Natomiast na przyszły rok to było ważne. W końcu zamiast anonsowanych siedemnastu narodowości przyjechało czternaście, bo się okazało, że w ostatniej chwili, dzień przed, czy, czy dwa dni przed, zawodnik z Kenii zrezygnował. Się okazało, że zawodnik z Zimbabwe nie dostał wizy i niestety do ostatniej chwili walczyli, nie dojechał, no a zawodnik z Finlandii na tysiąc pięćset metrów spóźnił się na samolot.
Jest to naprawdę duże wydarzenie sportowe. Też ogromne zainteresowanie naszych mieszkańców, bo sporo publiczności na trybunach, więc mam nadzieję, że ten meeting nadal będzie organizowany w Łomży i z roku na rok on będzie też zdobywał swoją markę nie tylko u nas w regionie, ale także w Polsce, w Europie.
Najlepsze wyniki z kolei padły w pchnięciu kulą oczywiście Konrada Bukowieckiego, ale też i dwóch następnych zawodników.
Start bardzo fajnie, wynik może, może mógł być lepszy, ale nie ma co narzekać. Fajnie, że byłem, fajnie, że nawet troszeczkę ludzi przyszło, więc mam nadzieję, że widzimy się za rok.
To ile tych metrów pan dzisiaj pchnął?
Nie za dużo, dwadzieścia siedemdziesiąt sześć chyba, więc no, nie ma jakby wstydu dla mnie, ale też nie ma jakiejś rewelacji, nie ma czym się za bardzo podniecać. No ale tak jak mówię, no, nie było źle, mogło być, mogło być dużo, dużo lepiej, ale mam nadzieję, że następnym razem już, już te odległości będą troszeczkę dalsze.
Na pięć tysięcy metrów właśnie Dani Mateo, bo od dziesięciu lat bodajże w Polsce, na polskiej ziemi, może tak powiem, bo to by wyglądało, że tylko Polacy, ale inni zawodnicy przyjeżdżali, tak szybko nie pobiegli, jak to właśnie zrobił Hiszpan. Jeszcze widzieliśmy, się cieszył na ostatniej prostej, prawdopodobnie gdyby miał z kim walczyć, to z sześć siedem sekund byłoby szybciej.
I am satisfied because the, the time has been in my objectives. I want to race in less than forty minutes. If it's possible less than, than thirty-five, fifty, then I, I am happy. And
Drugie miejsce dzisiaj e, zająłem. Bieg był bardzo szybki, e, troszeczkę e, długi, trzydzieści kilometrów za szybko jak dla mnie. Troszeczkę później nogi dały się we znaki i już trzeba było walczyć sam ze sobą, a nie z e, zawodnikiem z Hiszpanii. Niemniej jednak jest rekord życiowy, nieco, e, niemniej jednak e, liczyłem na lepszy rezultat. No ale taki jest sport, nie zawsze można, nie zawsze się da.
Setka mężczyzn, osiemset kobiet mężczyzn, tysiąc pięćset mężczyzn, dwieście czterysta Mupopo, to jest jej imię, z Zambii też fantastyczne wyniki. No i osiemset kobiet, właśnie Katrin Kamp próbowała pobi-, zaatakować minimum na Mistrzostwa Świata, niestety się nie udało.
I think I can do better. And as you can see, I had a problem during my warm-up. I had a twitch on my hamstring. So I reduced my speed. That time is not my <laughs> time. I don't see that to be my time. But anyway, I've run my race. It's, it has happened.
Bad results. Yeah. It's because of the traveling. I've been traveling from one place to another. Yeah.
Było trzysta osobostartów, dwieście siedemdziesiąt pięć osób wystartowało w tych zawodach, z czego czterdzieści cztery było z zagranicy. Z naszych zawodów od razu część zawodników pojechała na inne mitingi prestiżowe, tak jak na Memoriał Kusocińskiego, kilkunastu zawodników i, i tam wysokie miejsca osiągnęli, a nasz Hiszpan, bo go tak już nazywamy, Dani Mateo, który się pytał już po ile są mieszkania w Łomży, taka ciekawostka, jak na rynku byliśmy, także mówię już nasz. Pojechał na meeting do Brukseli, gdzie zajął trzecie miejsce na trzy tysiące metrów z wynikiem siedem pięćdziesiąt siedem, rekord życiowy, także pobyt w Łomży widać, że mu bardzo służył.
E, lekki niedosyt jest, ponieważ pogoda dzisiaj no, niezbyt sprzyjająca do, do sprintu, jest dosyć zimno. Wydaje mi się, że około osiemnastu stopni. No i bardzo przeciwny wiatr, tak naprawdę całe dwieście pod, pod wiatr. Gdyby meta była ustawiona w, w drugą stronę, warunki byłyby idealne.
Stankiewicza. Drodzy Państwo, szesnaście minut i cztery sekundy ostatecznie uzyskuje Paulina Kaczyńska.
Powiem szczerze, że jestem bardzo ambitną zawodniczką i no, jest mi przykro, bo nie spodziewałam się, że pobiegnę tak wolno. Aczkolwiek no, czekam na razie na tę dyspozycję, bo zjechałam z wysokich gór. To jest dopiero trzynasty dzień po zjeździe i mam nadzieję, że ta dyspozycja będzie za dwa tygodnie. Tym bardziej, że Mistrzostwa Polski są dopiero za dwa miesiące, więc e, mam nadzieję, że tam będzie najwyższy szczyt formy.
Wielkie brawa, wielkie brawa dla niego za tą walkę do końca. Daniel Mateo Angulo, Hiszpania.
The stadium? Yeah, it is good. Every track is measured a hundred meters, so I've run my race. The track is good.
Powiem szczerze, <laughs> e, warunki pogodowe są idealne. Jeżeli chodzi o całą imprezę, je, jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Troszeczkę ten wiatr przeszkadzał, ale nie ma co narzekać.
Stadion jest bardzo fajny, kameralny. E, tartan też wydaje mi się, że jest szybki. I w ogóle no, bardzo fajna trybuna, dużo ludzi e, przyszło jak na, na tak e, małą Łomżę. <laughs> Więc e, naprawdę zadowolona i dziękuję, że zostałam zaproszona na ten meeting.
Zawodnicy z Polski, którzy startowali na portalach społecznościowych, czytaliśmy ich wypowiedzi, byli zachwyceni, byli zdziwieni tym, w jaki sposób była prezentacja, jak były prowadzone zawody i twierdzili, żałujcie, że nie byliście do tych, którzy nie byli, a oni na pewno, że za rok chcą przyjechać tu, że to były fantastyczne zawody, jedne z najlepszych, jakie brali udział, jeśli nie najlepsze. Co ciekawostka, Dani Mateo z Hiszpanii, menadżer, który go nam przysłał, wraz no, tam z klubem Sori, to jest koło Madrytu, oglądali właśnie na, na, na żywo meeting i zawodnicy ci, którzy to zobaczyli i później po rozmowie z Danim, że oni chcą na przyszły rok przyjechać całą grupą. To samo z Kateriną Kamp, która z Australii, z Nowej Zelandii ona startowała, się okazuje, że ona jest również trenerką. Ona powiedziała, że ona chce przyjechać ze swoimi zawodnikami w przyszłym roku. Także to już jest coś takiego, gdyby było fajnie, tylko no to jej, no taki kawał jechać z Nowej Zelandii, no to średnio, nie? <laughs> Natomiast no widać, jeśli... I co ciekawe, następnego dnia y, startował y, tutaj, znaczy był ze swoimi zawodnikami trener Jean-Marc Leonardo, to jest Francuz, który jest mężem Lidki Chojeckiej. I po tym, co zobaczył, to następnego dnia od razu rano zadzwonił do Marsylii, do swojego przyjaciela Mehdi Bala, to jest mistrz świata. Ma swoją też grupę i oni bardzo chętnie by przyjechali. Słysząc tylko o tym, w jaki sposób, tylko aby, żeby było trochę później zawody rozegrane, bo wiadomo, wtedy jest mniej wieje, bo ten wiatr nam jedynie co wiatr przeszkodził i to, że światło siadło na, na prąd na, na, na chwilę. Na szczęście y, Domtel miał ze studzienki prąd, który nie siadł i zawody nie zostały przerwane. I to całe szczęście. Natomiast te dwie rzeczy takie, że później trzeba rozegrać i wiatr, nie? To, to, to te sprawy to są do przeskoczenia.
Ja jestem w Łomży już któryś raz. Tak naprawdę ja lubię tutaj przyjeżdżać, bo to jest niedaleko od miejsca, gdzie ja mieszkam, czyli od Szczytna, to jest godzinka drogi, więc dla mnie to jest żaden problem tutaj przyjechać. Ale ten meeting chyba jest najlepszy dotychczas, na który byłem, więc, więc oby więcej takich meetingów i tak jak powiedziałem na początku, mam nadzieję, że widzimy się za rok.
Poradzi sobie z resztą stawki. Tam przypominałem jeszcze Roman Kwiatkowski, tam pozostali zawodnicy, którzy powalczą o uzyskanie jak najlepszych rezultatów. Mateusz Dębski z Radomia, rekord życiowy trzy minuty czterdzieści siedem sekund. Marcin Nagórek przed laty trzy czterdzieści pięć. I drodzy Państwo, wielki, wielki hałas, wielkie, wielkie brawa. Podzieliła nam się stawka zawodników na dwie grupy.
Czwarty Międzynarodowy Mityng Lekkoatletyczny wpisuje się w cykl imprez związanych z obchodami dwudziestopięciolecia firmy Prefbet Śniadowo. Także nieco większy wymiar, bogata obsada, no i nie ukrywam, również większy nasz wkład w organizowanie tejże imprezy wiąże się również no, przede wszystkim z obchodami dwudziestopięciolecia firmy Prefbet Śniadowo.
W tym roku jest dwudziestopięciolecie firmy Prefbet i osiemnastka klubu, to się tak złożyły dwie fajne e, rocznice.
Naszym zadaniem i celem nie jest tylko działalność gospodarcza i przede wszystkim mieć zysk i wypracowywanie zysku poprzez spółkę, żeby zadowolić udziałowców, ale również mieć pewne znaczenie, pewną pozycję w środowisku. No oczywiście zawsze byliśmy chętni, jeśli chodzi o udzielanie, że tak powiem, pomocy, czy to pomocy na rzecz środowiska, czy chociażby oświaty, ale również widzieliśmy taką potrzebę i żeby również wesprzeć działalność na niwie sportowej. No w tymże okresie, a to było osiemnaście lat temu bodajże, jak powstawał klub Prefbet Lux Śniadowo, faktycznie no, wybór padł na lekką atletykę, bo w tymże czasie sukcesy odnosił lokalny lekkoatleta pan Andrzej Korytkowski.
Do Królowa?
No, był w owym okresie chyba najbardziej znaną postacią, jeśli chodzi o sport. No i wtedy żeśmy zaproponowali panu Andrzejowi sponsoring, jeśli chodzi o jego, że tak powiem, osobę.
Jest to nasza wizytówka. Od czasu do czasu słyszymy o osiągnięciach sportowych naszych zawodników i to nie tylko w Polsce, ale właśnie na świecie. Mamy kilku zawodników, z którymi wiążemy bardzo duże nadzieje olimpijskie i jest to na pewno dyscyplina, na którą warto stawiać, bo jak widzimy po rezultatach w Rio de Janeiro, że właśnie lekkoatletyka jest mocną naszą stroną i myślę, że za jakiś czas też dochowamy się swojego reprezentanta na olimpiadzie, może już tej najbliższej w Tokio.
Osiemnastka to, to już pełnoletność. Może jakieś podsumowania?
O, to troszkę było, nie wiem, sto siedem medali Mistrzostw Polski. Ania Jesień reprezentowała nas na Igrzyskach Olimpijskich, były, były medale Mistrzostw Europy, uczestnicy Mistrzostw Świata, Uniwersjady, pięć rekordów Polski. Było tego trochę.
Sponsorem wiadomości sportowych jest P P H U Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.